Są to ćwiczenia trzech służb: Państwowej Straży Pożarnej, Straży Granicznej, Policji oraz innych podmiotów współdziałających. Na ćwiczeniach gościmy oczywiście pana ministra Jarosława Zielińskiego. Panie ministrze, dziękujemy serdecznie za przybycie.
Służby muszą ćwiczyć, bo teoria to jest jedno, a praktyka ćwiczenia to drugie. Jak ważne są ćwiczenia, jak ważne są takie przygotowania praktyczne, mogliśmy dowiedzieć się i to potwierdzić podczas przygotowań do Światowych Dni Młodzieży i do szczytu NATO. Wtedy było sporo takich działań, one były niezbędne i dały skutek. Światowe Dni Młodzieży i szczyt NATO, te dwie wielkie, dwa wielkie wydarzenia odbyły się w sposób bezpieczny. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo jest jedną z najważniejszych potrzeb każdego człowieka i warto nie szczędzić sił, trudu, a gdy trzeba, to i środków finansowych, żeby zapewnić to bezpieczeństwo. Teraz chciałbym jeszcze tylko skorzystać z okazji i wręczyć młodzieży zwłaszcza elementy odblaskowe, które mamy ze sobą. Mamy taką akcję promocyjną tych e, zachowań bezpiecznych na drodze. Jest okres jesienno-zimowy. E, piesi są narażeni na szczególne niebezpieczeństwo w tym czasie. Trzeba być z daleka widocznym, więc przekażemy Wam te elementy odblaskowe. Noście je i bądźcie z daleka widoczni, bądźcie bezpieczni. Ja pokażę może, jak to łatwo się zakłada. Zobaczcie. Ładnie to wszystko. Najlepiej na rękę założyć, przyda się na jakiś element wystający tornistra, na rower, na cokolwiek. Pewna odległość. Trudu, ale dobrze, że jesteście. Noście elementy.
Dzisiejsze ćwiczenie dotyczy przede wszystkim sytuacji nielegalnego przekroczenia tak zwanej zielonej granicy przez grupy, masowe grupy osób, które wdzierają się na nasze terytorium, a co za tym idzie, chcemy pokazać sprawność, skuteczność w działaniu oraz współdziałanie wszystkich służb mundurowych realizujących zadania właśnie w pasie nadgranicznym. Przekroczyła granicę państwową na odcinku tutaj powiatu hajnowskiego, wyposażenie przy sobie, a nawet elementy, które mogą świadczyć o uzbrojeniu. Szanowni Państwo, te informacje zostały ujawnione przez patrole Straży Granicznej patrolujące na co dzień strefę nadgraniczną, pas nadgraniczny. W związku z powyższym funkcjonariusze Straży Granicznej zwrócili się o pomoc, o wsparcie sił policyjnych. Grożenie ze strony tych osób, jak tutaj widzimy, prawda, uzbrojonych już, można powiedzieć, po zęby. Chcielibyśmy właśnie ukazać, że tego typu przekroczenia granicy nielegalne następuje właśnie W tego typu charakterze terenie, a nie na głównych pasach i ciągach komunikacyjnych. Stąd też można odnieść wrażenie, że nie jest to tylko zwykła podróż turystyczna, ale właśnie ma charakter przestępczy. Patrol funkcjonariuszy Straży Granicznej na kładach, które skierowane zostały w rejon, wyposażeni są w noktowizory, lornetki e, najnowszej generacji, służące właśnie do e, obserwacji terenu celem ujawnienia tego typu osób. Mamy czterdzieści zgromadzonych na potrzeby obserwacji. Oczywiście tutaj podjechał rejon bezzałogowy statek powietrzny, który ma za zadanie obserwować również nie partnerem, tak powiem, służby jest pies służbowy, pomagający nam do wytropienia chociażby tychże osób. Szerokość pasa i dużą ilość terenu leśnego potrzeba jest skierowania właśnie dodatkowych sił. Jednostki nadgraniczne nie dysponują tego typu ilością przeczesywania terenu celem namierzenia grupy, a w przypadku, gdy się to uda zrobić, będą podejmowane działania mające na celu przeprowadzenie zasadzki, zasadzki celem zatrzymania niebezpiecznych przestępców. Tutaj mamy kolejne elementy oddziału prewencji. Mamy pięknie zabezpieczony teren, pozwalający na bezpieczne tak zwane spieszenie pododdziału prewencji policji. Muszą przejechać dalej drogą, ale za chwilę zobaczymy podział struktury kompanii na plutony celem przeczesywania terenu. Na lewo widzimy pododdział w sile plutonu Straży Granicznej, przygotowujących, przygotowujący zasadzkę. Jeszcze chwilkę musimy poczekać i za chwilę zacznie się pierwszy epizod, który nazwaliśmy epizod Green. Ma tutaj na celu pokazanie realizacji działań z, związanych z zatrzymaniem przestępców. Posiadają przy sobie jakieś torby, jakieś plecaki, są w miarę jednolicie umundurowani. Na potrzeby ćwiczenia możemy dodać, że posługują się językiem obcym, nieznanym nam i lokalnej społeczności. Jak słusznie stwierdzono, posiadali broń, następuje wymiana ognia, używane są elementy specjalne, pies służbowy przeznaczony do pokonywania, zatrzymywania tego typu osób. Trwało to chwilę. Sprawcy zostają w tej chwili przeszukani. Oczywiście na potrzeby tego typu działań mamy zabezpieczenie medyczne na wypadek, gdyby któremuś z funkcjonariuszy stała się jakaś krzywda, bądź też sprawcom, bo przecież zależy nam na tym, żeby ich zatrzymać, a nie wyeliminować.
Coś, co powoduje, że funkcjonariusze muszą bardzo szybko opuścić rejon, rejon zagrożony. Oczywiście yy, potrzeba jest tutaj yy, zabezpieczenia osób zatrzymanych, stąd też przyjeżdżają pojazdy służbowe. My tutaj na środku znalazł coś, zgłasza, że jest jakieś zagrożenie, stąd też pośpiech, yy, aby opuścić rejon, który może być strefą zagrożenia bombowego. Informacja ta trafia do jednostek policji, gdyż to jednostki policji dysponują narzędziami, wyspecjalizowanymi narzędziami do neutralizacji urządzeń i ładunków wybuchowych. Taśmę funkcjonariusz zwierza oznacza strefę, nie rusza, nie dotyka czegoś, co może stanowić zagrożenie bombowe zgodnie z zasadami.